Idzie kuminiusz, idzie grzybiarz po drabinie, fikumiku. Jakie piękne grzybki są w kuminie. Patrzcie się. Siemanko wszystkim. Witajcie kochani na kanale wiadomo jakim, Grzybki i Wędkarstwo Świętokrzyskie. Słuchajcie, dzisiaj grzybobranie, ale grzybobranie jakieś 150 metrów od naszego domu. Tu są słynne młodniki, wszędzie idą w koło, jak widzicie, a tutaj zaraz jest nasz domek. Słuchajcie, do dzisiejszego grzybobrania będzie nam potrzebny koszyk, nóż konkretny taki do filetowania i drabina długa. Dzisiaj będzie zbieranie grzybów z drabiny. <laughs> A te grzyby będą tu zaraz. Dobra, lecimy. Dzisiaj jestem z Miśką. Do Bibi, golimy? Golimy żółciaka? No jasne, będziemy robić kotleciory i kotleciory będziemy robić. Słuchajcie, kotleciory. Drabina. Słuchajcie, i ruszamy w bój. Ruszamy w bój. Drabinka i ruszamy w bój. Piękne żółciaczki. Będą dzisiaj kebapy. Żółciaka siarkowego. Tam jest piękny. Będziemy się musieli przedrzeć do niego tam. Słuchajcie, a najpierw zgolimy tego. Dobra, golimy go. Najlepsze są młode właśnie i tutaj są młode. One co roku tutaj rosną u nas. Na wierzbie. Mam jeszcze kilka miejsc w promieniu. O, piękny, w promieniu kilometra, ale tutaj u nas jest najczyściej. Nie ma żadnego praktycznie ruchu samochodowego. Także biereta. Żółciaczka. A, czekajcie, nie zszedł. Będzie zabawa, słuchajcie, dzisiaj będzie się działo. I kurde, będzie wszystkiego mało. Będzie wódka i będą śledzie, nie? <laughs> Wiadomiks. Dobra, chodź tu mały. O, piękny, piękny żółciaczek, piękny, piękny. Bierzemy go. A szysz kebab. Na ogniu. Przyjeżdżają dzisiaj do nas z teamu Tomek, Michał, Kasperek. O, jakie tu są w środku jeszcze, patrzcie się. To tych to nie widziałem, bo jak miałem widzieć z góry? Piękne są, słuchajcie. Piękne są, tych to jeszcze nie widziałem. Słuchajcie, jeszcze kurde na drzewie to grzybów nie zbierałem, ale te są zajebiste tutaj też. Te są zajebiste, a tam jest tu... O kurwa. <laughs> Prawie bym spadł. Słuchajcie, no jakby nie było 110 kg żywej wagi, 1,90 m wzrostu. Robi swoje też, nie? <laughs> Dobra, najpierw zgolimy tego. Tu się wrosło w jakąś tam gałązkę, ale to nie szkodzi. Przełożymy najpierw koszyczek.
Golimy teraz tego. Słuchajcie, golimy tego. A, ale fajne, młodziutkie takie są. Fajne, młodziutkie, mięciutkie. Takie zbierajcie. Takie zbierajcie, młode. Starych owocników nie zbierajcie. Jeszcze teoretycznie mówią. O Jezus, kochany, zaraz tam wpadnę, kurwa, do środka. Trzeba tam wleźć. Takie wierzby u nas stare ludzie pamiętają chyba jeszcze pierwszą wojnę. Pamiętają chyba jeszcze pierwszą wojnę po 100 lat albo i lepiej. Nie, może 100 lat to przesadziłem, ale z 7-8 dych na pewno. No i bierzemy takie piękne sztuki. Jest jeden kotlecik. Powiem wam. To jest pasożyt, to drzewo teoretycznie ma umrzeć, ale powiem wam, że broni się dzielnie. One się tu bronią dzielnie. Od paru lat te żółciaki tu rosną. I powiem wam, że nic im się nie dzieje. Nic im się nie dzieje. Dobra, zabierzemy. Widzimy się na dole, bo muszę stąd zejść jeszcze, słuchajcie. A ja muszę stąd jeszcze zejść. A tam jest młodnik. Tam jest młodnik. A my jesteśmy na drabinie. Zbieramy grzyby. Dobra. Stare wierzby, słuchajcie, które wam już na jednym filmie pokazywałem. Nie wiem, czy tu na tym mogę stanąć. Spróbujemy. O matko boska. Dobra, wlazłem wyżej. Tak jak mówię, Tomek, Michał z teamu jeszcze nie jedli tego grzyba, więc dzisiaj im zaserwujemy. A powiem wam, że jak się go odpowiednio przyprawi, obrobi, to jest dobry grzyb. Bardzo dobry. Trzeba go tylko obgotować. Ja go obgotowuję około 15 minut. Odlewam wodę. No i potem można go smażyć. Głównie go smażę tak jak kanie, wiecie? Bułeczka, jajeczko i słuchajcie, mąka. Do tego przyprawy to już do smaku jak to chce. Można tu kombinować na wiele sposobów, powiem wam. Także go zgolimy. Chłopaki nie jedli z teamu, także go zabierzemy i słuchajcie, zbiory są, będzie szysz kebab z tego zrobiony. Także bierzemy drabinę i lecimy do domu. Pamiętajcie, kochani, żeby zostawić duperelki. Te wszystkie łapki, dupki i inne dziwne rzeczy będziecie dostawać powiadomienia o nowych filmach. A my lecimy jeszcze, zrobię wam wstawkę Jak go robię? Przyrządzam żółciaka siarkowego i może z imprezy, a zobaczymy. Dobra, trzymajcie się, na razie, do następnego. A tutaj są młodniki. Bajo. Bibi, pożegnaj się. Pożegnaj się. <laughs> Dobra, lecimy do domu. Cześć. Nazywają tego grzyba, o widzicie, leśny kurczak, rzekomo ma taką konsystencję jak pierś z kurczaka. No może i coś w tym jest. Obgotowuję. Te pójdą na schabowe, a te na szysz kebab. Saboszczak, szysz kebab. Lecimy. Słuchajcie, już jest zmontowane tutaj wszystko. Mielicie przyprawy, jak to chce. Najważniejsze jest jajko, sól, pieprz ogólnie i troszeczkę można dać bułki i przyprawy według widzimisię, nie Michał?
No, Zostawcie duperelkę i wszystkiego, subskrypcję i komentarz.
Dokładnie, nie?
Smaczne grzybki.
To wiadomix, nie? A my zabieramy się za robotę i smażenie. I słuchajcie, efekt końcowy. Tak wygląda żółciak siarkowy.